10 złotych.
No to co? O, i szmyk do kieszeni.
No, a jak?
I teraz Andrzej.
Też 10 zł.
Też 10 plus 40 minus 30.
Plus 40.
Pokaż te 10 jemu.
O.
Pokaż. O, 50 masz.
Podziel się, podziel się, trzeba się podzielić, Krzysztof, tak?
10.
No.
Powiedz, żeby się podzielił.
Podziel się.
O, tu oddaj mi, oddaj mi moje.
To dym 50.
No.
No, to ja dychę.
A ty, a ty, a ty dla mnie, o, a ty dla mnie dychę.
O, zamieńcie się. No tak no.
No.
Powiedz, żeby się zamienił.
Dam ci kawałek maści.
Sobie chuje posmaruj. Maścią, wiesz, żeby Justyna dobrze ciągała gębą.
O.
Sze- Szesnastolatka.
O, masz to.
Wiesz?
I znowu, i znowu awantura.
Nie, ja, ja powiedziałem prawidłowo.
To co, proszę pozdrowić.
A właśnie,
Ja dziękuję za drineczki. O, tu jeden, tam drugi.
a właśnie, właśnie kogo, właśnie kogo mamy pozdrowić?
E, pokaż Andrzej.
Dawida i Basię pozdrawiamy z Anglii.
10 zł.
A ja chciałem Basiu i Dawid, dziękuję Tobie za dychę.
Pierdolcie się. Chuju.
Niech ci w pizdę wlezie.
W dupę. No.
Ta dycha i, i nie dychaj więcej.
Chuje. Posrane, co Krzysztof?
Niech i żeby nie dychała z Dawidem.
O!
Wiesz, bo chyba tobie lepszy chuj od Andrzeja niż od kogo innego.
Niż chuj Dawida.
Od alkoholika niż od, ko- od kogo innego.
Niż chuj Dawida.
Bo on jest alkoholikiem i kwita, Basiu.
I moczy, i moczy morda.
To oddaj dychę. Ja do koperty wsadzę. Z powrotem.
Daj to przy tak troszkę jej.
Nie oddawaj.